Jak perfekcyjnie grać na Dragon Survival EU? No to najpierw trzeba wyjść z Minecrafta, ja akurat jestem na Blazing Packu, ale wchodzimy sobie w multiplayer, klikamy add server, jak coś tam się mi się z serweru usunęło i piszemy Dragon podłoga survival.pl i co jest? Co jest? Aha. Pomyliłem się, sprawdziłem sobie na internecie właśnie. Nie wiem, jak tak szybko, ale sprawdziłem. I to się pisze Dragon myślnik survival.eu. Klikamy done. Wiem, że done, ale ten serwer delete robimy. No i klikamy tu dwa razy albo tam join server. No i wchodzimy. Jesteśmy na serwerze. Później nie mamy itów. O nie, mam ity. No mam. Czekajcie. Nie mam itemów, bo zapomniałam. Wchodzimy, pojawiamy się, już wam pokazuję gdzie. Szybko. Tutaj cięcie chyba zrobię, żeby dobiec. Dobra, tutaj robię. O, tutaj się pojawia jakby. Jeszcze muszę sobie szybko kita odebrać. Dobrze, że tutaj zrobię cięcie. Okej, cyk. Jak to? Załóżmy tak. Okej, już jesteśmy przy przerwie i właśnie się pojawiłem. Nie wiem, gdzie ja jestem, ale jestem na tym Dragonie Survival, jestem przy posągu, którym akurat mi się zrespił i nie wiem, jak to możliwe. I tu mam jakieś darmowe bloki. Czy to są emeraldy? O matko, ale że ja ich nie zbieram? Kurde, Maciuś, to nie fajnie. Da, poszukajmy może jakiegoś przeciwników na mapie. I ja pierdzielę. Spróbujmy zrobić tego. Brizili, bridginga. Aha, już mam drewno, okej, nieważne. Pa! Tu, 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 tu. Aha. Dobra, teraz. Aha. Ale teraz to już na pewno musi być. Dobra, walić to. Fuck, binta kliknąłem, nieważne. I poszukamy jakiejś gildii na mapie i jak spotkamy jakiegoś typa, to się będziemy widzieć już. Oho, nie ten klika. <laughs> Co ja klikam w ogóle? To się będziemy zaraz widzieć. No, tu sobie. Kurde, dobra. Tutaj się zatrzymuję. Łocie panie, ale tutaj jakieś piaski są dziwne. Upośledzenie jacyś. Pa, tutaj jest jakaś zdaniona rzecz. Dobra, ja robię cięcie i za chwilkę będziemy się widzieć. W ogóle biorę sobie perły ze schowka, bo czemu by nie? I dobra. O fuck! Wyczucie! Skupienie! O fuck, źle rzuciłem. O, no i przeżyłem na luzie. Wyczucie, skupienie. Fajne. Spawn. Wpiszmy jeszcze spawn.
Może zadziała, zabudujmy się, żeby nikt nas nie widział z tą niarkami. O kurde, już się szybko pojawiliśmy. O kurde, dlaczego ja mogę latać? Ja nie mogę. O, pozbierajmy może sobie właśnie itemy. Na spawnie. Zobaczmy, czy jakieś są. Tyle, ile tu itemów. Ja chcę to wziąć. Kurna, Maciuś, nie mogę tego brać. Dobra. U, budki! Jestem bogaty. Buteczki za darmo, dobra. Nie, czemu ja ich nie ubrałem? Kurwa. Ej, a co to jest? Darmowe TP? To jakaś... Ej, czemu oni tak przylecieli? Czemu on tu awczy? Ty, bo oni się tepają. Macie diaksika, ludzie. W sumie za darmo mój diaksik. Okej. No kurde, zaraz się stosujemy. Najpierw chcę wyjść za tą linię czerwoną, bo jestem ciekawy, co tu się stanie. Nawet coś ludzie biegają. Dobra, ja też się biorę mieczyk. Dobra, nikt mnie nie goni, bo się boją mnie, bo ja jestem lepszy od nich, oczywiście. O, patrz jak idzie! Poleciał. Poproszę fraga. Kurde, nie polizał. Ale się rzucił na mnie. O! No Maciuś! Kurde, no. No coś mi nie wyszło. Ale dobra, jak nie mamy itów, kurde. O! To jest mój kolega! Chlygy! Czemu? O, Chlygysy! To może być na pewno mój kumpel. Cześć, Steve'ek. Cześć. Hejka. Tepnijmy się. Nie! Ej. Kurwa Maciek, no znowu polizał. Już straciłem tyle ranku. Dobra, trzeba poczekać na otchłań, żeby wziąć ciekawe itemy. Teraz się w ogóle skapnąłem, że otchłań właśnie została zamknięta. Otchłań została zamknięta. To superancko. Kurde, no nie to klikam. Bardzo fajnie. Tylko tyle powiem. <coughs> O Boże, ja mam na maksa dźwięk ustawiony w OBS-ie. Ale dobra, teraz bez żartów. Chciałem tylko powiedzieć, że zapowiedzieć nową serię na kanale z Dragon Survival EU. Będą się jakieś te parki, filmy pojawiać, nie wiem, jakieś kurde wbity, będą streamy, znaczy streamy już są, ale na to nie patrzmy, po prostu będą filmiki, będą się pojawiały. No oczywiście nie będzie, nie przestajemy grać w bedy, ale będziemy jeszcze grać, tylko dodaję nową rzecz do grania, żeby było całkiem git. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Przepchnąłem super silne. Nie wiem. Będzie fajne i dobre. Będę miał content jakiś. Załatwię współpracę ze Sajkiem. <laughs> Nie no, sarkazm. Na pewno mi się nie uda. Ale dobra, pod koniec filmu. Bardzo szybko, bo jestem bardzo skichany. Weźmy sobie zapalniczkę. Czy ja mam zapalniczkę w ręku? O. Dobra, podejdźmy. Podejdźmy i ten film się skończy, jak dojdziemy do szkieleta, który, znaczy szkieleta. Tego pana. Creepera, o. No i podpalimy. I film się kończy, kiedy on